Dzień dobry, z tej strony Paweł Mroziński. Ostatnio pokazywałem Wam partię, gdzie nasz mistrz Ksawery Tartakower poświęcił dwie wieże. Wieżę z A8 i wieżę z H8. Oddał dwie wieże po to, żeby wyłączyć białego hetmana z gry. Jest to bardzo piękne poświęcenie i okazuje się, że nie tylko on stosował je w swoich partiach. Tak też rozegrał na przykład partię Aleksander Alechin, grając z Rodzyńskim. Była to partia towarzyska w Paryżu w roku 1913 i wyglądała w sposób następujący. E4, E5, skoczek F3, D6. Tutaj znowu mamy obronę Philidora, którą mówiłem, że kiedyś była bardzo często stosowana, dzisiaj rzadziej, bo jakoś ludzie nie lubią blokować sobie tego gońca. Białe goniec C4, prawidłowy ruch, tutaj goniec robi nacisk na serce króla. Skoczek C6, C3. Posunięcie C3 jest to taki sprytny ruch, który ma dwa cele. Po pierwsze, chce atakować centrum. Tutaj pionek będzie wspierał pionka na D4, także C3 często się gra po to, żeby wspierać atak w centrum, ale również wyjście hetmana na pole B3, co za chwilkę też zobaczymy. Alechin zagrał goniec G4. Po co? Po to, żeby tutaj zrobić związanie i teraz ten skoczek nie wspiera centrum, prawda? Czyli ten skoczek nie pomaga białemu atakować centrum, więc białe zdecydował się zagrać hetman B3 i mamy podwójny atak. Raz i dwa. No, nie ukrywam, że pionek F7 dla czarnych jest dużo ważniejszy. Dlaczego? Bo to jest pionek blisko króla, więc trzeba go pilnować. Hetman D7. Hetman stanął tutaj, pilnuje pionka. No ale Rodzyński się nie poddaje. Dalej atakuje serce króla. Skoczek G5. Alechin nie ma wyboru, bo to już trzy razy jest atakowany. Raz, dwa, trzy. Musi obronić to jeszcze raz. Zagrał skoczek H6. Skoczek wspiera pionka. No i tutaj pozycja białych jest całkiem dobra. Naprawdę dobra i można by było się pokusić o zbicie tego pionka.
I popatrzeć, co Alechin z tym zrobi. No ale w partii nastąpiła tutaj kombinacja. Goniec bije, skoczek bije, skoczek bije i hetman zbił. Czyli oddały białe lekką figurę za pionka. I uwaga, biją na B7, podwójny atak. Raz i dwa. Zapewne Rodzyński się spodziewał ruchu wieżą, że tutaj wieża będzie się ratować. Nie spodziewał się zapewne ruchu król D7. Zobaczmy, król D7 oddaje wieżę. Biały oczywiście bije, no czemu by nie? Tutaj ciężko jest zauważyć w tym momencie, jaki plan ma Alechin. I uwaga, hetman C4. Grozi prosty mat. Tutaj Rodzyński oczywiście słabym szachistą takim nie był i się przed tym matem obronił. Pionek F3. No i tutaj Alechin poświęca jeszcze jedną figurę. Zobaczcie. Oddał już wieżę, teraz oddaje gońca. W tym momencie widzimy, że biały król został na środku szachownicy, został na polu E1. Roszadę zrobić nie może. Tutaj białe mają niewyprowadzone figury. I tak naprawdę tylko biały hetman jest w grze. Więc to nie może się dobrze skończyć dla białych. Dalej nastąpiło skoczek D4. Znowu grozi mat. Co gorsze, tutaj mamy związanie, więc bicie skoczka pionkiem nie wydaje się być dobrą opcją. Białe zagrały D3. Hetman zbił i teraz dopiero biją na D4. Bo hetman już tego gońca tutaj nie zbije, prawda? No ale hetman stoi bardzo blisko króla. Żadna figura króla nie wspiera. Tutaj jest otwarty skos, po którym można tego króla atakować. No i nastąpiło goniec E7. Rodzyński zbił wieżę na H8 i dostał mata. Goniec H4. Zastanówmy się teraz, czego z tej partii mogliśmy się nauczyć, bo to jest najważniejsze. Przede wszystkim tego, jak ważny jest rozwój figur. Białe przegrały, bo nie wyprowadziły tutaj lekkich figur. Jak ważna jest ochrona króla. Biały król został bez ochrony. I w szachach liczy się to, żeby dać mata, a nie zbierać punkty. W tej pozycji białe mają 13 punktów więcej. Czarnemu został tylko goniec i hetman. I te dwie figury dały mata. I to jest najważniejsza lekcja z tej partii. Myślę, że warto to zapamiętać. Do widzenia, Paweł Mroziński.